Witam serdecznie z tej strony Patriotyczna T V. Dzisiaj chciałbym porozmawiać na temat rolnictwa i konsumenta, ponieważ ludzie zamiast kupować u rolnika, wspierać polskie rolnictwo, patrzeć, gdzie polski rolnik sprzedaje, patrzeć na rynki, czy stoi jakiś rolnik, patrzeć na internecie, czy rolnik sprzedaje, to nie. Wy walicie bezpośrednio do obcych koncernów, do marketów, gdzie sprzedają wam zatrute żarcie z bardzo dużą ilością pestycydów, G M O, genetycznie modyfikowane organizmy, wpieprzacie tonami, a potem się dziwicie, że was choroby biorą, potem się dziwicie, że źle się czujecie. A źle się czujecie, bo źle się odżywiacie, ponieważ rolnik, jeżeli hoduje, to hoduje naturalnie. Wiadomo, nie każdy, bo też nawozy są sztuczne, no i też pryskają Roundupem, ale wiele, wielu rolników już idzie w ekologię i unikają tych sztucznych nawozów. Wolą robić z pokrzywy na przykład nawozy naturalne. Tak jak w internecie widziałem film Jarek Ogarek tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć, to on robił nawozy naturalne z pokrzywy. No i można, można naturalnie, można. I ludzie zamiast wspierać rolnika, rolnik to jest osoba, która daje całe serce w to jedzenie, w to wszystko, co tworzy. Rolnik tworzy od podstaw, a najmniej zarabia, bo musi dać pośrednikowi i to pośrednik zarabia na rolniku. Nie może tak być, że rolnik, który od zera robi coś, zarabia najmniej, a najwięcej wkłada to pracy i serca. Musimy wspierać polskie rolnictwo, bo bez rolnictwa nie ma Polski. To jest jedna z najważniejszych gałęzi przemysłu, raczej gałęzi gospodarki polskiej. Rolnik, rolnik tworzy coś, co jest najbardziej nam potrzebne, jedzenie. Bez jedzenia nie przeżyjemy. Zdrowe jedzenie. Czy chcecie całe życie wpieprzać tą chemię, którą wam dają w marketach, tą chemię przywożoną z zagranicy, z zachodu, Anglia, Belgia, Holandia, Izrael. Chcecie? Chcecie jeść zatrute jedzenie? Chcecie się leczyć na raka? Chcecie dożywać pięćdziesięciu lat, a nie osiemdziesięciu czy więcej? Ludzie, zobaczcie, co się dzieje. Z roku na rok rośnie nam ilość ludzi chorych na raka. Jest to bardzo, bardzo niepokojące. W zastraszającym tempie ludzie umierają. W zastraszającym tempie ludzie dostają chorób. Choroby, których wcześniej nie było, w tym momencie są nagminne. To wszystko przez to, że trujemy się, jedząc zatrute żarcie. Musimy wspierać polskiego rolnika, bo jeżeli nie będzie rolnictwa, to będziesz skazany na jedzenie najgorszego syfu. I nie będziesz się wtedy zastanawiał, co jesz, tylko aby zapchać swój żołądek. A póki co mamy jeszcze rolnictwo, które trzeba odbudowywać, trzeba dawać rolnikowi nadzieję, że jutro będzie miał lepiej, tym samym ty będziesz miał lepiej, bo będziesz jadł zdrowe, naturalne jedzenie. Mleko, które kupujesz w markecie. Co to za mleko jest? Mleko, które jest jak woda. Kupując mleko od Rolnika masz w stu procentach dobre mleko, możesz robić siadłe, siadłe mleko zdrowe jest na jelita. Dlatego ludzie musicie się obudzić z letargu. Nie możecie słuchać propagandy sianej w telewizji. Nie możecie słuchać, że jakieś A S F-y, bo to wszystko jest wymyślone sztucznie. Rolnikom zabiera się świnie i na przykład jeżeli rolnik by powiedział, dobrze, ta świnia jest zatruta, ale oddajcie mi tą świnię. Ja będę miał zatrutą świnię, ja będę na własne, na własne ryzyko jadł tą zatrutą świnię. Już ci nie oddadzą tej świni. Nie, bo oni oszukują ludzi, te świnie są zdrowe, a oni sobie zabierają te świnie i sami się karmią tymi świniami. A nam wpieprzają, że jest A S F, bo, a my afrykański pomór świń. A każdy dobrze wie, że afrykański pomór świń to jest ściema. Z samolotów zrzucają zamroźnięte dziki. Na jednym wywiadzie na internecie rolnik mówił, że szedł po polu, patrzy, a tam leży dzik. Podchodzi, a on jest zamrożony. No to jaja, normalnie jaja. No to widać, że to jest wszystko ustawka. Na drzewach, pa-, patrzcie na zdjęcia, jak na drzewach dziki wiszą. Widzieliście pewnie nieraz te zdjęcie. No jak to, dziki po drzewach, wiadomo, że z samolotu zrzucają, czy z helikopterów. Nie możemy zniszczyć gałęzi przemysłu, jaką jest rolnictwo. Musimy bronić rolnika. Rolnika, który jest najważniejszą w gospodarce gałęzią przemysłu, gałęzią, no, dla nas wszystkich Polaków. Murem za rolnictwem. Murem za osoby, które są za rolnictwem. Murem. Brońmy rolnictwa, brońmy rolnika. Nie dajmy sobie wmówić, że rolnictwo jest to złe, że rolnik to jest B. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, chwała Wielkiej Polsce, Słowiańszczyźnie oraz narodom wszystkim, które są za nami, chcą naszego dobra.